Przystąpienie Polski do Unii sprawiło, że i u nas można robić karierę, budując tak zwane społeczeństwo obywatelskie. Sprzyjają temu, przynajmniej deklaratywnie, wszystkie ugrupowania polityczne. Ale cóż takie społeczeństwo oznacza w istocie? Zgodnie z definicją Unii między innymi rozwiązywanie problemów społecznych poprzez lokalne stowarzyszenia czy fundacje. Najpierw jednak problem trzeba zauważyć. Nie gdzieś daleko, lecz tuż obok siebie, a potem nie domagać się rozwiązania go przez na przykład władzę, lecz wystąpić z własną inicjatywą. Innymi słowy, trzeba określić obszar działania, a takim może być konieczność zagospodarowania czasu wolnego młodzieży. Ona nie może się nudzić.
Najpierw siedzieliśmy na takiej studni i myśleliśmy, co robić. Myśleliśmy, myśleliśmy, aż w końcu ktoś wpadł na jakiś mądry pomysł. Na jakieś, chodziliśmy jeszcze na, jak było lato, albo czereśnie, albo te śliwki, tośmy w auta śliwkami rzucali. No fajnie alarm się włączał, wybiegał ktoś, no, wyłączał alarm, wchodził znowu, my znowu z tymi śliwkami w te auto, nie? Porzucaliśmy. No i tak bawiliśmy się z tym klientem. A też kumple mówią, chodź, zobacz jak tam jest. No to podszedłem. Chodziłem trochę i myślę, tak wszystko się nudzi powoli. To też się znudziło. Miałem z narkotykami problemy.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that did.
Tato kiedyś sam był w takim ośrodku, tylko że on był w poprawczaku. No, a ma, mama to... Mama, nie, mama to trochę źle przeżyła, nie? Zaczęła płakać w ogóle, że, że akurat tutaj trafiłem. No, bo zawsze mi mówiła, nie rób tego, nie rób tego, bo trafisz w końcu tam, gdzie trzeba. No i trafiłem. No. Jakbym się słuchał mamy, to może bym tu nie był.
Ale w tym wieku niechętnie słucha się mamy. Rolę mentorów pełnią podwórkowi i szkolni idole. Cieszą się tym większym szacunkiem i bardziej potrafią wypełnić nudę. Sposób i konsekwencje bywają mniej ważne.
Łaziliśmy po mieście. Szukaliśmy różnych przygód. No.
A co było przygodą?
Co było przygodą?
Hmm. Napić się jakiegoś piwa dobrego. Różne rzeczy robiłem. Bawiłem się. <laughs> Później pobicia, wymuszenia w szkole, kanapki.
No, były bójki pomiędzy y, nami i nie chodziłam do szkoły.
Ale bójki pomiędzy kim a kim?
No, w grupach i w ogóle, w szkole.
Byłaś takim prowodyrem tych bójek?
No, czasami tak.
A dlaczego w ten sposób postępowałaś?
Do końca to sama nie wiem.
O co się biliście?
No, różne rzeczy, o, wyz- wyzywali i w ogóle, no to się biliśmy.
Czy tobie to, wiesz, sprawiało jakąś frajdę?
Nie, nie wiem.
No to dlaczego tak?
Nie wiem, sama tego nie wiem.
Według badań dla młodzieży nawet krótka nuda bywa nie do wytrzymania. Bardzo ważne są silne emocje. Adrenalina musi podskoczyć. W dodatku niemal każdy nastolatek marzy o tym, by być wreszcie dorosłym. Przy czym dorosłość często oznacza wyłącznie robienie tego, czego na razie robić nie wolno. Ogromne badania przeprowadzone na całym świecie wykazują, że jeśli młodzież nie ma zorganizowanych zajęć, rozładowuje energię tak, jak potrafi. A że w tym wieku nikt nie potrafi zbyt wiele.
Też chodziłem, czasami napiłem się z nimi jakieś nalewki, czy tam wódki i jakieś głupoty robiliśmy. Nie mieliśmy pieniędzy na papierosy, uciekaliśmy ze szkoły, zaczęliśmy kraść. No jakoś tak się potoczyło to wszystko. Nie wiem, jakoś tak mnie ciągnęło, wolałem iść tam, rozrywka, nie wiem jak to określić. Emocje może, o.
A na podwórku jest fajnie, jest git i tak dalej, z kumplami, z kolegami, to ja też spróbuję. A co mi zaszkodzi? Może tylko jeden raz, a może potem już będzie lepiej. No niestety często okazuje się, że nie jest lepiej. Ten pierwszy raz jest już wstępem do kolejnej, kolejnego, kolejnego razu. Nie ma już hamulca i zaczyna się tak, że okazuje się dobra rodzina, a problem zaczyna być.
Dwa razy czy trzy razy z rzędu uciekłem tak sobie o, z lekcji, akurat poszliśmy na takie jezioro chyba, mhm, to było tam dokładnie. I tam właśnie ich spotkałem, tam pierwszy raz z nimi się napiłem i potem się pociągnęło.
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams.
Ale problem nie polega tylko na wypełnianiu nudy. Zdaniem psychologów każdy człowiek potrzebuje autorytetów, a im jest młodszy, tym ta potrzeba jest większa. I jeśli dorośli nie pomogą dzieciakom, wtedy tę rolę przyjmie ich silniejszy lub starszy kolega.
Be the way I'm living life,
Jedna osoba była starsza, dużo starsza, miała chyba z dziewiętnaście lat. To był mój sąsiad z podwórka. No i ogólnie no to wszystko chyba, nie? On tak właśnie bardziej <clears throat> w to wszystko był zaangażowany. On wciągnął najpierw tamtych, później ja się w to wciągnąłem razem z nimi.
Oczywiście nie każde nudzące się dziecko postąpi tak samo, ale czynnikiem decydującym nie jest wcześniejsza patologia rodziny.
Ten problem nie dotyka tylko i wyłącznie dzieci z rodzin patologicznych. One jak gdyby no, z racji tego, że wywodzą się z takiego innego środowiska, często brną już w tym problemie. Ale jest też tak, że generalnie z rodzin uznawanych za normalnie, gdzie nie dzieją się sytuacje, nie wiem, alkoholu, sytuacje brania narkotyków i tak dalej, też te dzieci, bo rodzice często bardzo długo pracują, pracują dodatkowo, chcą utrzymać dom, w związku z tym nie umieją im zorganizować różnych innych form po prostu zajęć.
Gdy się nudzimy, to zawsze bijemy wszystkich, tam malujemy po ścianach, no i przeszkadzamy starszym ludziom.
A dlaczego właśnie to robicie?
Robimy to ze względu na, na kolegów na przykład, no co to jeszcze można, no,
Co to znaczy ze względu na kolegów?
żeby nas koledzy lubili.
Oni właśnie za to lubią, tak?
Mhm.
Jak myślisz, dlaczego?
No żeby być men.
Co to znaczy być men?
Taki twardy. Twardy, który nikt, niczego się nie boi.
A powiedz, co was tak najbardziej kręci, bo użyliście tutaj takiego słowa, że to was kręci. Co to znaczy?
Przeszkadzanie, bije, bicie się i tak dalej, i tak dalej.
No, na przykład wybicie szy szyby, trzeba uciekać.
Naprzeciw tym potrzebom, lecz zaspokajanym w innej formie, wyszła grupa młodych ludzi szukających zawodowego miejsca dla siebie.
Ukończyłem socjologię na Uniwersytecie Wrocławskim. No i tak rozglądając się po tym Wrocławiu naszym, zauważyłem, że dzieci nie mają co robić. Przeważnie w wieczora, godzinach wieczornych. Wraz ze znajomymi z psychologii, psychologami, usiedliśmy i pomyśleliśmy, że można jednak zagospodarować im ten czas.
I wymyślili, że założą stowarzyszenie. Potrzebowali do tego piętnastu przepełnionych pasją ludzi. Statut pomogli im napisać specjaliści z pozarządowego ośrodka treningowego TRATWA. Potem złożyli projekt w Urzędzie Miasta. Stąd mieli pierwsze pieniądze. Następne przyszły z F I O, Funduszu Inicjatyw Obywatelskich w Warszawie. Wcześniej jednak sprawdzili, czym najbardziej zagrożone są dzieci.
No i zaczęliśmy chodzić po szkołach, rozmawiać z pedagogami, którzy mają, mając pod opieką dzieci ze szkół, ze swoich szkół, Skierowali, kierowali te dzieci do nas.
I tak się zaczęło. Potem rozmowy z dziećmi pokazały, jakie są ich największe problemy.
Na podstawie tych problemów stworzyliśmy jakiś harmonogram, który dopasowaliśmy ich do ich potrzeb. No, no i teraz prowadzimy różnego rodzaju zajęcia.
Nie nudzimy się, mamy swoje zajęcia. Te zajęcia są za darmo.
A jakie macie zajęcia?
Aerobik, piłkę nożną, siatkę.
Fotograficzne, dziennikarskie, sportowe, aerobik.
Piłka nożna.
Mhm, mhm. Co byście robili, gdybyście nie brali udziału w tych zajęciach? Gdzie byście spędzali ten wolny czas?
Na podwórku.
Albo na podwórku, albo byśmy się nudzili.
W domu. I co na tym podwórku byście robili?
No chodzili z kolegami.
Nudzili.
Nudzili.
Nie narzucamy tych zajęć. Rozmawiamy z nimi. To dzieci nam mówią, co, co chcą z nami robić i, i w jaki sposób.
Na początku wcale nie było łatwo, ale dzieci w stowarzyszeniu w zamian podwórkowych znalazły nowych idoli. Na przykład Darka, zawodnik Śląska, potrafi zaimponować młodzieży.
To jest bardzo dobry pomysł. No jak na przykład jeden się zgodzi i pójdzie na to, to wszyscy już pójdą. No to jak cała grupka nas jest, to, to my sobie pójdziemy na takie właśnie zabawy i takie te yy, grupy.
To jest tak, że w tej paczce młodzieżowej, bo ty już chyba jesteś młodzież, prawda? Macie takiego swojego przewodnika, takiego szefa.
No to zależy, to zależy jak, jak, jaka paczka. Czasami jest taka, czasami są ziomale i tak dalej. Jest cały szef. On jest tak jakby wzorem do naśladowania. No jak on na przykład będzie yy, robił na przykład dobrze postępował, to inni będą też brali z niego udział. Jeden pociąga drugiego. Yy, jeden na przykład pójdzie pić, to drugi też pójdzie, trzeci zacznie palić, następni i tak się właśnie rozwija.
Dlaczego idziecie tak ślepo za takim szefem?
Ale tego nie mogę powiedzieć, nie wiem.
Bo dzieci potrzebują idoli, ale okazuje się, że też pomocy specjalistów. Nastolatki mają bowiem coraz więcej problemów.
Przede wszystkim zaburzenia emocjonalne, które skutkują między innymi w szkole tym, że mają duży problem z koncentracją uwagi. To jest pierwsza rzecz, którą my zauważamy. Coraz częstsze zjawisko nadpobudliwości psychoruchowej, co niejednokrotnie się nazywa A D H D. No nie zawsze to jest akurat tak diagnozowane, ale jest to problem, który również utrudnia nauczanie, zapamiętywanie, koncentrację uwagi i wszelkie zajęcia wyciszające prowadzone przez fachowców na pewno tym dzieciom pomogą. Pomogą osiągnąć jakiś sukces, tak jak powiedziałam, i dydaktyczny, i przede wszystkim jakiegoś właściwego funkcjonowania społeczeństwa, bo to im będzie wszystkim potrzebne.
Stowarzyszenie Zdrowie oferuje więc dzieciom też pomoc psychologa.
Mają z kim porozmawiać o swoich problemach, o, o, o tym, co, co ich boli.
Jak mnie nauczyciel coś, coś na przykład uwagę mi da jakąś, nie? Albo jedynkę czy coś, to też jest to.
Albo jak ma się problemy, jak niektórzy, że y, są bite w domu czy coś. Wtedy te dzieci mają przynajmniej jakąś pociechę.
Pomagając dzieciakom, członkowie stowarzyszenia robią karierę w stylu europejskim. W Unii takie inicjatywy są bowiem bardzo doceniane, dlatego stosunkowo łatwo jest na nie uzyskać unijne pieniądze. Do takich działań potrzebna jest również prawdziwa pasja. Szczegółowe informacje o tworzeniu podobnych organizacji i o warunkach otrzymywania funduszy można bezpłatnie uzyskać w pozarządowym ośrodku treningowym TRATWA.